17 lipca, 20:40 około. Jest pogoda przyjemna, taka, która pozwala wyjść z domu i się nie upocić. Tak, tutaj jest bałagan. Tutaj jest złom z rzeki ostatni. Piesomagnes. Tutaj resztki pralki. Mój wózek, na którym jeździła beczka. Jakieś czajniki, jakiś garnek. Tam z tyłu plastiki, żyrandol i tak dalej. Nie chce mi się teraz z tym walczyć i hałasować. Wolę gdzieś powędrować, więc wezmę tutaj, widzę, że jest jakaś reklamówka. Nawet dość duża. O, mogą być spore zbiory. No i rękawiczki jeszcze bym wziął. Opowiem Wam historię, która się wydarzyła. To znaczy historia to jest za duże słowo. Co dzisiaj widziałem, opowiem Wam za chwileczkę. Wygrzebałem rękawiczkę, która się lepi. To się rozpuściła ta guma, ale ja wszystko lubię używać do końca, wiecie. Widziałem dziś człowieka. Nie było to w Cieszynie, w innym mieście. Opowieść moja się tak zaczyna. <laughs> Szukamy trochę pieniędzy przy okazji. Czy leżą jakieś alugrosze? Tu tylko w okolicy mojej kamienicy. Nie mojej oczywiście, tylko w tej, w której mieszkam. Ku ścisłości dla niektórych gości. Widziałem dzisiaj człowieka starszego, szczupłego, być może 60-kilkuletniego. No, starszy był ode mnie w każdym bądź razie. Ja mam 54 lata w grudniu. On był starszy, szczupły. Taki widać było, że jest starszy, wiecie. Jechał składakiem. O! Jest pierwsze 5 groszy. A to stalówka. Stalówki nie bierzemy. My tylko aluminiowe. Na betunie zdepczemy. Ok, jest reklamówka. Jest alugrosz. Coraz bliżej sakwy do roweru jestem. Czy sakiew, czy jak się to nazywa. Sakwy na rower. Wiecie, o co chodzi. W poprzednim odcinku wam wytłumaczyłem. No więc widziałem tego człowieka, który jechał rowerem. Był to składak. Nie jechał szybko, jechał sobie powolutku.
A za składakiem była przyczepka. Taka nieduża przyczepka. Jakaś skrzynka na tej przyczepce. W tej skrzynce znajdowały się następujące przedmioty. Antena satelitarna, nieduża. Taka nieduża, wiecie. Jakieś tam złomiki. Niewielkie. No i worek z puszkami. No i człowiek sobie jechał, kręcąc pedałami. Nie wiem, czy tak wolno mówić. Dzisiaj, wiecie, jest taka poprawność polityczna, że niektóre słowa nie są wskazane. No więc kręcił tymi przyrządami, które napędzają rower, nie? Jak się na nim siedzi. A, puszka tam była, czy mi się wydawało? Tutaj jest stalówka, chyba ktoś chodził i zostawił. Trzy o, nie trzy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć stalowych puszek. Ja ich nie ruszę, bo tego nie chcą skupować u nas za bardzo. Mówią, żeby dawać do odpadów. Takich, wiecie. No i człowiek ten, którego widziałem, ciągnął swój wózeczek, ciągnął swoją przyczepkę, jadąc na składaczku. Wyprostowany siedział i powiem wam, że zauważyłem wyraz jego twarzy. <clears throat> Chyba puszkę widzę po lewej stronie na godzinie 9. Nie, dobrze mówię? Nie znam się na zegarku. Przestałem się na zegarku znać, odkąd patrzę na godzinę. Za godziną. Co tej puszce jest? Ona jakaś dziwna. Jakaś w papierze. Takie małe tyskie? Jakiś papier na niej dziwny jest. Nie wiem, jakie są choroby w tym papierze. Więc nie biorę. Nie każdą człowiek bierze, nie? Szczególnie kiedy jest w papierze. Człowiek ów, o którym wam opowiadam, jechał sobie składaczkiem, ciągnął przyczepkę, na przyczepce miał swój zarobek, być może zarobek całego dnia. Spory worek z puszkami, no i te złomy różne. I na twarzy jego widać było zadowolenie. O tak. Kolejna jakaś dziwna puszka z jakimś workiem foliowym tym razem. Nie był ten człowiek nieszczęśliwy. Raczej z powodu tego, że No wskakuj do zawodowego reklamówki. Nie był nieszczęśliwy, nie był przygnębiony. Raczej widać było, że był zadowolony. Myślę sobie, tak wygląda wolność. Kiedy możesz robić to, co chcesz, nie zważając na to, co powiedzą ludzie, którzy cię mijają, którzy na ciebie spoglądają. Może niektórzy się wyśmiewają. Różnie. Różni ludzie, różne reakcje, prawda? No i utkwił mi ten obraz bardzo dzisiaj. Wrył się w moją pamięć. Będę go pamiętał jakiś czas. Człowieka, który jedzie składaczkiem i ciągnie przyczepkę ze złomem i z puszkami. Taki obraz przed moimi jest oczami, moi drodzy. <clears throat> Nie oznacza to, że ja chciałbym w tym wieku robić jak on. Myślę, że złom na razie traktuję jako... O, tu były puszki. Wcześniej je widziałem, kiedy tu wędrowałem, a ktoś podjął, że nie jestem tutaj sam do zbierania tych puszek. Przyznać to muszę. Dobra, dwie puszki mamy. Idziemy dalej. Kawałeczek. Niedaleko. Ciągnąc dalej ten wątek, nie chciałbym być, czy też nie planuję być w tym wieku aktywnym złomiarzem. Myślę, że coś innego będę robił. Wiecie, że działam w firmie LR cały czas, no i teraz mam na to czas, ponieważ skończyłem z transportem międzynarodowym. Jestem w domu. O, widzę, widzę. Widzę alugrosza. Grosz do grosza. I będzie kupa alugrosza. A nawet dwa żubry się tu schowały. Jeden tu, drugi tu. O, gałęzie. Wbijają się w moją głowę. Czy to jest zdrowe, czy niezdrowe? Ale wiecie, ja nie planuję być w tym wieku aktywnym złomiarzem, ale nie tą ręką. Tą, gdzie masz rękawiczkę. No. Całe życie człowiek się uczy i nie może się nauczyć. Mamy już 4 alugrosze. Bardzo proszę, bardzo proszę. Hej, będzie więcej. Tu jeszcze kolejny żubr się schował. Ale ten będzie ciężki, ze ślimakami nie bierzemy. Ale nie potępiam tego starszego pana, a wręcz podziwiam. Nie daję mu bana, wiecie, tylko daję mu lajka, daję mu ok. I Podziwiam, że w takim wieku może mieć taką kondycję, żeby sobie jechać składaczkiem, ciągnąć swoją inwestycję. <laughs> Ja też mam sporo złomu w piwnicy. Trzymam swoje oszczędności w złomie. Wiecie, niektórzy z Was wiedzą też, że kwiatki pokazuję, ponieważ jest to Boże dzieło, wiecie. Znikąd się to nie wzięło. Jest to Boże dzieło. Ja mam w genach Volkswagena. Ja mam w genach Volkswagena. Jakaś butelka Carlsberg. Nie wiem, czy to jest zwrotne, czy nie. Muszę popatrzeć się. A jak nie, to ją zostawię. Tutaj w trawie. Wygrywaj codziennie, coś tam, coś tam. Najlepiej spożyć. Bezzwrotna. A niech służby się tym zajmą. Odpowiednie służby, którym płacimy, płacąc nasze podatki. I tak. Ja mam w genach Volkswagena. Muszę go otworzyć i tam wyjąć worek, bo będziemy uprawiać za chwilę depting. Depting. O tak. Przykleił mi się liść do rękawicy. Drodzy moi złomownicy, jesteśmy w mojej piwnicy, a właściwie przed moją piwnicą, bo tam jest tyle wszystkiego, że nie da się otworzyć drzwi, niestety. Mamy trochę alugroszy i będziemy deptać i kumulować je wszystkie w tym czarnym worku i oddamy do skupu złomu, bo zbieram na sakwy do roweru. Puszka aluminiowa mnie fascynuje. Wiem, wiem, już się z tego wszyscy prawie wyśmiewali. Lubię, jak się ze mnie wyśmiewają, ponieważ to znaczy, że mnie oglądają, wiecie. Człowiek wielki sprawi, że ty w jego obecności czujesz się również wielki. Człowiek mały będzie starał się ściągnąć cię na siłę, usilnie do swojego poziomu. Tak więc kontynuując, puszka aluminiowa mnie fascynuje, ponieważ jest to gotowy produkt do oddania, gotowy produkt do zarabiania, no i do deptania. Jest ona zbierana na całym świecie, jak wiecie, w krajach bogatszych od naszego. Nie wiem, czy podejmować ten wątek, bo dzisiaj mówiłem o tym człowieku, który wiózł swój dobytek na przyczepce. Może nie będę wam pokazywał wszystkiego, bo to będzie nudne, każdą puszkę deptać i wrzucać do worka. Powiem tylko o puszce, że jest zbierana w Australii, w Kanadzie, w Ameryce, w Europie to chyba głównie w Niemczech. Niemcy zbierają puszki.
W zakładach pracy widziałem, jak mają puszki gdzieś tam pochowane w kartonikach, w workach. I widziałem, jak wrzucają do automatów i jak aktywnie zbierają po parkingach przy autostradach Niemcy, a także bezdomni w dużych miastach jak Berlin przykładowo. Też widziałem, że zbierają, bo z tego korzyść mają, tak? 25 eurocentów jedna puszka. W każdym markecie w Niemczech dostaniecie. No i co jeszcze chciałem powiedzieć? Puszka 5 centów w Nowym Jorku. Kiedyś widziałem taki reportaż, jak o 4 rano wstają i zbierają Latynosi i inni Meksykanie. To jest właściwie jedno, Latynos a Meksykanin, tak? No i zbierają te puszki rano i oddają. Także puszka daje nadzieję tym, którzy nadziei nie mają, moi drodzy. Taki apel do Was, jeżeli spożywacie napoje puszkowe, to nie wrzucajcie puszki do ogólnych śmieci, tylko do reklamóweczki najlepiej i połóżcie koło wiaty śmietnikowej. Ja przyjadę i zabiorę. <laughs> Nie, nie chodzi o mnie, chodzi o tych, którzy nadziei nie mają. Puszka daje właśnie tą nadzieję dla nich, tak? Jak ten człowiek, którego dzisiaj widziałem, który wiózł taki czarny, duży worek pełen puszek na przyczepce. Był zadowolony, ponieważ miał fajne plony. No i myślę sobie, że puszka w Niemczech szczególnie ratuje ludzi. Tam nie ma głodu, nie? Ponieważ możesz wyjść z domu, pozbierać reklamówkę puszek i za to kupić sobie jedzenie, tak? Także puszka ma takie przeznaczenie <laughs> dodatkowe. No i u nas też podobno kaucja wejdzie w przyszłym roku, także 50 groszy sztuka będzie kosztować. Chyba tych puszek już będzie mniej wtedy w terenie, ale myślę, że jeszcze będą, ponieważ nie każdy będzie je taszczył ze sobą z powrotem. Więcej będzie zbierających, ja myślę. Dobra, ja sobie tutaj deptam te puszeczki, ponieważ zamówiłem coś na internecie, jak wiecie. No i ustaliłem sobie cel i będę teraz zbierał, ponieważ pojutrze przyjdzie mój towar, który zamówiłem. Niektóre są zgniecione, ale poprawię. Także o puszce jeszcze na moim kanale będzie wiele powiedziane. Wiele będzie jej szukane i wiele będzie znalezione. <laughs> I w tej piwnicy będzie magazyn na puszki, ponieważ jest duża wilgoć i nie jest to dobre miejsce na warsztat, ale na magazyn dla puszek jak znalazł. Wszystkiego dobrego od zawodowego i od wszystkich puszek jego.